Rozwój to coś znacznie więcej niż rozwój. Gdy końcem dwa tysiące osiemnastego roku przejmowaliśmy odpowiedzialność, ja między innymi za łańcucki sport, a burmistrz za całe miasto, chcieliśmy jednego – wycisnąć z tych kilku kolejnych lat maksimum dobrego. Jedną z naszych wizytówek stał się szeroko rozumiany sport. To, co udało się stworzyć w ciągu ostatnich czterech lat w ścisłej współpracy z łańcuckim środowiskiem sportowym, to powód do dumy. Zresztą zobaczcie sami.
To, że Sokół jest tu, gdzie jest, jest to zasługa zawodników, działaczy oraz kibiców, wypracowana na przestrzeni kilkunastu lat konsekwentnej pracy. Jako kibic, a obecnie prezes, jestem wdzięczny, że to właśnie w tej kadencji wypłynął z magistratu impuls. Naszym celem jest Ekstraklasa.
Koszykówka w Łańcucie to nie tylko pierwsza drużyna. To również szkółka Wrzuć do kosza, liga amatorska, gdzie wokół niej gromadzona jest młodzież.
Praktycznie ostatnie lata awansowaliśmy o trzy drużyną seniorów o trzy ligi wyżej, także myślę, że jesteśmy tu, gdzie jest nasze miejsce, czyli w czwartej lidze. Myślę, że na pewno nie byłoby tego, gdyby nie było współpracy między samorządem, panem burmistrzem i miastem, a, a klubem, bo jak wiemy, to jest oczywista rzecz, że jeżeli jest taka współpraca i miasto wspiera sport, to te wyniki przychodzą i myślę, że nasza praca też nie idzie na marne, a dzięki temu też mamy więcej siły, więcej chęci i te wyniki są takie, jakbyśmy sobie wymarzyli.
Kilka lat temu zaczynaliśmy projekt Akademii Piłkarskiej od sześciu grup. sześćdziesiąt osób y, uczestniczyło w tych zajęciach. W tym momencie dziewiętnaście grup, czternaście w certyfikacji, trzy drużyny dziewczęce, ponad trzysta pięćdziesiąt dzieciaków obecnie w Akademii.
Siatkówka łańcucka wróciła z pomocą Urzędu Miasta. Pomagają nam w organizowaniu turniejów, pomagają nam w organizowaniu meczów, w tworzeniu całej tej otoczki wokół siatkówki.
W tej chwili jest bardzo duże, duży nacisk na sport, sport młodzieżowy. Powstały ponownie klasy sportowe w szkole podstawowej numer dwa. No bazy takiej to ja nie pamiętam jak obecnie.
U nas decyzja była bardzo prosta. Jako klub amatorski dostaliśmy możliwość gry w trzeciej lidze. Podjęliśmy decyzję, że podejdziemy do tematu profesjonalnie. Założyliśmy klub, stowarzyszenie. Już w pierwszym sezonie udało się wywalczyć awans. Dużo pracy, gdzieś tam wszystko oparte o, o pasję do futbolu. A miasto? Miasto nam zapewniło wszystko, czego potrzebowaliśmy. To oni tak naprawdę wspierają sport.
Jako działacz Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej mogę potwierdzić, że miasto Łańcut jest wzorem dla innych, jeżeli chodzi o współpracę na linii samorząd-kluby sportowe. Dzięki temu mamy możliwość organizowania coraz większych imprez sportowych, takich jak Mistrzostwa Podkarpacia w futsalu czy beach soccerze.
Łańcut ma wspaniałą młodzież. Udało się nam tutaj zaszczepić pasję wśród dzieci do tej wspaniałej dyscypliny, jaką jest akrobatyka sportowa. Miasto pomaga nam w bieżącej działalności, ale przede wszystkim zapewnia miejsce do trenowania. Jesteśmy za to bardzo wdzięczni.
W ostatnich dwóch latach odbywały się w Łańcucie wielkie imprezy sportowe związane z kolarstwem. Były to Tour de Pologne. Elita kolarska z całego świata zawitała do miasta Łańcuta.
Dzięki zaangażowaniu Łańcuckiego Towarzystwa Tenisowego, Urzędu Miasta oraz MOSiR Łańcut w przepięknej scenerii Łańcuckiego Parku udało się przywrócić do czasu świetności łańcuckie korty. Na łańcuckich kortach odbywają się cyklicznie różne edycje ligi tenisowej, turnieje. Mamy apetyt na więcej, chcemy współpracować z Polskim Związkiem Tenisowym. Tenis jako dyscyplina w Łańcucie rozkwita.
Sport kształtuje charakter młodego człowieka. Od dwudziestu pięciu lat prowadzę Ludowy Uczniowski Klub Sportowy Zieloni Łańcut. Moi wychowankowie w tym czasie osiągają znaczące sukcesy sportowe.
Cieszymy się, że mimo tak wielu wyjątkowych dyscyplin, bieganie znalazło przestrzeń w Łańcucie.
W Łańcucie możemy spotkać coraz więcej zapalonych biegaczy, którzy ze względu na rozwój imprez lokalnych coraz częściej w nich uczestniczą.
Koło P Z W numer dwadzieścia w Łańcucie jest jedną z najliczniejszych organizacji lokalnych, liczącą około sześciuset członków. Popularyzujemy wędkarstwo wśród dzieci, młodzieży oraz dorosłych, także podczas, y, poprzez organizowanie zawodów wędkarskich na stawie browarnym. Liczymy na to, że miastu w niedalekiej przyszłości uda się zrewitalizować to piękne miejsce i stanie się kolejną urokliwą wizytówką naszego miasta.
Działamy w Łańcucie, w liceum numer jeden ogólnokształcącym. Grupy dopisują. Na starszej grupie mamy około dwudziestu dzieci, na młodszej około dziesięciu. Dzieci są bardzo zainteresowane tym sportem.
Działamy na terenie miasta Łańcuta od ponad dwudziestu lat, prowadzimy zajęcia z dziećmi, z młodzieżą i z dorosłymi. Jest to dyscyplina karate kyokushin, pełnokontaktowe karate, które bardzo dobrze się rozwija tutaj w mieście. Współpracujemy z Urzędem Miasta, współpracujemy z MOSiR-em.
Moim zdaniem Łańcut idzie w sport, idzie w sport. Mam nadzieję, że kickboxing tak samo będzie doceniony i, i jak inne dyscypliny sportu, tak, w, ty, w tym mieście.
Udane inwestycje to koło zamachowe rozwoju samorządu. Mowa jest o inwestycjach w infrastrukturę sportową, a to jeden z istotnych elementów naszej działalności. Inwestycje mają sens wówczas, gdy przynoszą dochód lub służą ludziom. Tworzymy warunki do rozwoju sportu, bo to służy naszym mieszkańcom. I tym młodszym, i starszym. Podjęliśmy się wyzwania dotąd nieosiągalnego, czyli budowy hali sportowej przy Szkole Podstawowej numer trzy. To duża inwestycja, która zostanie oddana jeszcze przed rozpoczęciem kolejnego roku szkolnego. Co istotne, realizowana z dziewięćdziesięciopięcioprocentowym udziałem środków zewnętrznych. Szkoła podstawowa numer trzy, jak i całe osiedle Przedmieście Grabskie zyska równolegle z budową hali kolejny obiekt sportowy, jakimi będą boiska typu Orlik, takie jak wybudowaliśmy już przy Szkole Podstawowej numer dwa oraz Szkole Podstawowej numer cztery. Nie zapominamy również o mniejszych obiektach, a przykładem tego są zmodernizowane boiska na osiedlu Trześnik oraz zaplanowana na wiosnę dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku modernizacja pierwszego łańcuckiego Orlika przy Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji, a także boisk sportowych na osiedlu Generała Maczka.
Nie byłoby tych wszystkich modernizacji, a przede wszystkim modernizacji hali sportowej, gdyby nie bardzo dobra współpraca z burmistrzem miasta, z urzędem miasta, gdzie na bieżąco wszystkie rzeczy uzgadnialiśmy i dzięki temu sprostaliśmy tym wymaganiom.
Ale to nie wszystko. Podjęliśmy renowacji zabytkowe korty tenisowe w Zamkowym Parku wraz z historycznym kortem centralnym. Jesteśmy w trakcie dłuższego procesu etapowej przebudowy Stadionu Miejskiego w Łańcucie. Wykonaliśmy już nową płytę boiska wraz z systemem nawadniania, zainstalowaliśmy nowe oświetlenie, ogrodzenie, tablicę wyników.
Wyremontowaliśmy szatnię oraz przygotowaliśmy projekt budowy krytej trybuny, do której to inwestycji się przygotowujemy. Na osiedlu Pozwierzyniec stworzyliśmy pump track służący do ekstremalnej jazdy na rowerze oraz plac zabaw przy ulicy Kąty. Wyremontowaliśmy sale sportowe we wszystkich szkołach podstawowych oraz istniejące siłownie plenerowe i place zabaw. Nowe tego typu obiekty powstały w miejskim lesie Bażantarnia, przy filii numer jeden Miejskiej Biblioteki Publicznej, na osiedlu Trześnik oraz osiedlu Słowackiego.
Dzięki dobrej współpracy osiągnęliśmy już wiele. Nie mamy jednak zamiaru się zatrzymywać. Przed nami kolejne, nowe rozdziały do zapisania. Wiemy, że nikt za nas tego nie zrobi.